Witaj, z tej strony Darek z Enlinado, czyli English Like Natives Do, angielski jak robią to native speakerzy, w którym to opowiadamy sobie o technikach, możliwościach, sposobach i różnych ciekawostkach związanych z językiem angielskim. Dziś opowiemy sobie co nieco na temat angielskiego dla seniorów. Czy mając na przykład 50, 60, a może 70 lat, warto się uczyć w ogóle języka obcego? Warto się uczyć angielskiego? Może ty jesteś seniorem, może jesteś już w takim wieku, gdzie sądzisz, że przecież nauka języka obcego to coś niesamowicie trudnego i z całą pewnością mi się to nie przyda. Może twój dziadek, twoja babcia czy ktoś z twojej rodziny chciałby nauczyć się angielskiego, a może gdzieś w twojej miejscowości są kursy angielskiego dla seniorów. Czy warto? Moim zdaniem warto. Znajdziesz pewnie wiele argumentów, że osoby w pewnym wieku są już nieco mniej zdolne do nauki, do przyswajania informacji, bo mózg pracuje wolniej i tak dalej. Jest to moim zdaniem półprawda, bo wszystko zależy tak naprawdę od predyspozycji indywidualnych każdego z nas. Niektórzy ludzie w wieku 50 czy 60 lat uczą się naprawdę bardzo dobrze, mają bardzo dobrą przyswajalność. Mało tego, mają dobrą sprawność fizyczną. Nieraz jadąc na rowerze, jakiś starszy pan mijał mnie rowerem i zastanawiałem się, jak to możliwe. Dlatego nie wrzucałbym wszystkiego do jednego, mówiąc kolokwialnie, wora. A pamiętacie tę genialną reklamę z Allegro, kiedy to starszy pan uczy się angielskiego po to, żeby wyjechać za granicę do swojego syna, a tam poznać swoją wnuczkę, która jest Brytyjką, ponieważ urodziła się w Anglii i jej matka też jest Brytyjką, z tego tak przynajmniej wynika. Motywacyjne, prawda? Ale do rzeczy. Jest taka zasada, że dopóki się uczysz, to nie stajesz w miejscu, bo gdy przestaniesz się uczyć, gdy stwierdzisz, że już nic nowego nie jesteś w stanie przyswoić, to wtedy tak naprawdę się cofasz. I to jest chyba najgorsze, co może zrobić każdy z nas. Dojść do pewnego momentu i postanowić, że więcej już nie będę kładł nacisku, czy kładła nacisku na swoją edukację, bo z różnych przyczyn to nie ma sensu. Bo na pewno się nie nauczę, bo to mi się nie przyda i tak dalej. Angielski, czy nauka w ogóle jakiegokolwiek innego języka obcego, to przestawienie podejścia w ogóle do komunikacji. Gdy zaczniesz uczyć się języka obcego, wcześniej nie umiejąc żadnego języka, to zrozumiesz, jak inne są zasady języka angielskiego, a to dopiero tak naprawdę początek, jeśli chodzi o języki obce. Bo niektóre języki mają kompletnie inną składnię i kompletnie inne podejście, jakby całkiem inną filozofię komunikowania się. Ale to ciekawostka na inne nagranie. Natomiast wracając do angielskiego. Poznałem wielu poliglotów.
Myślę, że można tak o nich powiedzieć, bo znają po 5, 6 języków obcych, a nawet niektórzy znają tych języków na tyle, że zbierają się z tego dwucyfrowe liczby. I oni są tak naprawdę w różnym wieku. 40, 50, 60. Jeden z moich amerykańskich znajomych ma 60 lat i uczy się polskiego dla własnej satysfakcji, bo jak sam mówi, to bardzo rozwija myślenie. Nauka mobilizuje. To jest jak ćwiczenie fizyczne. Jeśli chodzisz na siłownię, ćwiczysz swoje mięśnie, to te mięśnie są rozbudowane, jesteś silny. To samo jest z umysłem. Jeśli ćwiczysz umysł w jakikolwiek sposób, zmuszasz go do działania, do cięższej pracy, to wtedy on pracuje na wyższych obrotach. I taki też efekt warto uzyskać, będąc seniorem. Mnóstwo badań udowadnia zbawienny wpływ nauki, edukacji na kwestie takie jak choroba Alzheimera. Znacznie rzadziej popadają w choroby umysłu związane na przykład z demencją osoby, które mają dobrą edukację, które uczyły się przez dłuższą część swojego życia niż osoby, które na przykład nie pracowały intelektualnie. Ale w tym wszystkim jest oczywiście mały haczyk, małe ale, bo jeśli osoba, która ma 40, 50, 60 lat czy więcej, nigdy wcześniej nie uczyła się żadnego języka obcego, to będzie jej bardzo trudno przestawić się na angielskie myślenie, właściwie na podejście do angielskiego języka. Najgorszym błędem chyba, jaki można w tym przypadku zrobić, to zacząć naukę od gramatyki, bo jeśli takiej osobie, która jest mocno zakorzeniona w języku polskim, będziemy starali się przedstawić, że angielski jest o 180 stopni odwrócony i inny, to może się okazać, że ta osoba już na samym początku się zrazi. Dlatego tutaj, jeśli chodzi o moje podejście, nie ma dużej różnicy od nauki przez osoby młode i przez osoby starsze, ponieważ ja zawsze mówię, że warto zaczynać od zwrotów, od komunikacji, rozmawiania, przyswajania dużej liczby słów poprzez zwroty oczywiście, które umożliwiają komunikację, bo pamiętaj, że nawet jeśli popełnisz błąd, jeden, drugi, dziesiąty, ale będą te słowa, które mają dotyczyć twojego przekazu w zdaniu, to w tym momencie istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że zrozumiesz się z odbiorcą. Oczywiście będą występowały na początku jakieś błędy związane z komunikacją, jakieś wpadki i tak dalej. Natomiast to jest kosmetyka, to jest kwestia do oszlifowania. Dlatego pamiętaj, nie zaczynamy od gramatyki. Gramatykę zostawiamy sobie na pół roku później, może rok później, żeby tylko i wyłącznie wszystko usystematyzować. Jeśli być może ty uczysz swojego dziadka, babcię, czy może któregoś z rodziców, czy masz kontakt i rozmawiacie na temat nauki angielskiego i ta starsza osoba mówi ci, wiesz co, to chyba nie ma sensu, bo ja w ogóle nic z tego nie rozumiem, to jest jakieś pomieszane, oni całkiem inaczej mówią, to jest na przykład oni się pytają, jak jesteś stary, zamiast ile masz lat.
Pocieszaj taką osobę i mów spokojnie, po pewnym czasie przełamiesz się do tego i wszystko to ci się poukłada, zrozumiesz, nauczysz się, po prostu pewnego dnia to zaskoczy i okaże się wszystko takie jasne, takie proste. Bardzo dużym błędem jest też zadawanie pytań, dlaczego tak jest w języku angielskim, a dlaczego oni mówią w taki sposób, a dlaczego tak składają zdanie. Bo tak, po prostu tak już jest. Dlaczego w języku polskim tak jest? Bo ktoś kiedyś to wymyślił na przestrzeni wieków, tak to się wyrobiło. I to samo jest w angielskim. Nie zadajemy dużo zbędnych pytań, dlaczego, jak, bo zaczniesz się zagłębiać, okaże się, że być może coś cię przerasta na daną chwilę i czegoś nie możesz zrozumieć. I to tylko sprawi, że będą nowe wątpliwości i będziemy mówić, a to nie dla mnie, to jest za trudne. Dlatego jeszcze raz podkreślam, najważniejsze jest podejście, niezależnie od tego, czy masz 20, 40, 50 czy 70 lat, możesz nauczyć się angielskiego. Powodzenia i jeśli Ci się podobało, to bardzo proszę o kciuka w górę. Oczywiście zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia już niebawem.